Hej, hej, hello, witam wszystkich gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Resident Evil 4. No i co? Przeszliśmy przez te drzwi, weszliśmy do tego przyjemnego jakże pokoiku. Pamiętamy, że tu coś skakało, więc to załatwiliśmy. Co jest dobre, to to, że gdzieś w oddali słyszę tego gościa, co się regenerował. Widzieliśmy go też przed zapisem w poprzednim odcinku. Teraz po odczytaniu gościa nie ma, więc na pewno się zastanawiamy, o co chodzi. Przynajmniej ja się zastanawiam i w którym momencie on wyskoczy. Ale będziemy na pewno przygotowani. Gdzieś go tam widzę, gdzieś go tam widzę. Nie widzę, znaczy się, tylko słyszę. No i mówiłem, że będzie. Gość jest, więc teraz musimy go tylko klasycznie wykończyć. Raz. No i chyba się nie uda. No i dupa. Czyli go nie wykończymy tym sposobem, bo zaliczyliśmy klasyczne pudło. Może się tak uda? Nie uda się. Dobra, spadamy. Prawie się udało. Wow, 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 gościu. Wejdzie? Wejdzie za mną, czy nie? <laughs> To mnie zaskoczyło. Mile. Nie spodziewałem się, że jestem w stanie go załatwić w ten sposób, ale dobra, no ale zawsze to jest nasz plus. Znowu jakiś worek, który pewnie zaraz ożyje. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Musimy iść prosto, prosto. Tam jest jakieś pomieszczenie, które minąłem. Bardziej interesowałem się tym gościem, tym reproduktorem, czy jak ich tam nazywają. O, tu jest... Dobra. Mamy wszystkie pakiety. Połącz. Połącz. Pięknie. Troszkę mnie to, że tak powiem, interesuje, dlaczego mamy aż tyle amunicji teraz. Pewnie się coś będzie działo wkrótce, bo jesteśmy już coraz bliżej, że tak powiem, końca.
Muzyczka się pojawiła lepsza. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ja na pewno. Idziemy dalej. Szkoda, że nie ma gościa od sprzedawania i kupowania. Bo mamy tam parę giftów, które moglibyśmy sprzedać, opchnąć. I chętnie bym się ich pozbył. Zielona roślina, ok. Dużo tego powiedziałbym. Co my tu mamy? O, o. Wow, wow, wow. <laughs> Co za ekipa? Dobra, trochę wbiegłem na ślepo. Pierwsze lepsze drzwi, chciałem uciec. Dobra, dobrze, że akurat tu trafiłem, przynajmniej wiem, że dwie pary drzwi muszę... Jakąś kartę kodową muszę znaleźć. Yeah. O stary. O stary. Wy na dół, ja do góry. Co? O, jest jeden. Kontrolka jest czerwona, muszę odblokować te zamki elektroniczne. No dobra, to, że je trzeba odblokować. Spróbuję w ten sposób trochę się z nimi pobawić. Wow, nie tak ostro, panowie. No ja. Jeszcze tego przyjemniaczka mi tu brakowało. Bachmie. Pięknie, piękniusio. Dobra, powiedziałbym, że spadamy. Uff. Dobra. Tu jest bardzo dużo beczek, więc ja chyba postanowię, że użyjemy tych beczek w końcu. Ciło mnie z daleka. O, o. Dobra. Dobra, dobra. Trzeba to jakoś z głową zrobić.
Fuck. O właśnie, o to mi chodziło. To miałem na myśli, mówiąc, że trzeba to z głową zrobić. Okej. Teraz się, że tak powiem, wyleczmy może. Na tyle oczywiście. Na tyle, na ile możemy. Dobra. Zrobimy to szybko. No, szybciej, szybciej, szybciej. Dobra. Został jeszcze jeden bydlak. Spadamy. Przydałby się gdzieś tu bliżej. Tak, żebym go mógł zdjąć z tego. Z beczki. Najchętniej. O, tam są jeszcze rzeczy. Dobra. O! Tego nam brakowało. Co my tu mamy jeszcze? Tam coś jest. Pięknie. Jeden drugiego wykończył. Wami się zajmę. Dobra. Gdzie on jest? Tam jest. Dobra, spadamy. Może by nam się udało tu gdzieś wciągnąć.
Kasa. Nie wiem, czy to było 5 czy 50. Użyjemy tego. Jedno, drugie, ok. Czekaj, tu był jakiś... O, jest amunicja do karabinu. 3 strzały, ale zawsze 3. No dobra. Ciśniemy dalej. Gdzie jest ten bydlak teraz? Gdzieś tam pakuje, ale... Tu go nie ma. Dobra, pięknie. A, sięgnął siekierą. Dobra. Fuck! Dobra, zrobimy to na szybko. Ale nie aż tak szybko. Złazimy na dół. Coś czuję, że on tam jest cały czas za mną. No, tu są jeszcze szafki. Żółta, okej, niech będzie żółta. Czy ja coś z tym muszę? Aha, muszę. Muszę obydwa nacisnąć. A drugi jest chyba gdzieś tutaj. Mam nadzieję. Już myślałem, że wpadłem prosto mu pod lufę. No prawie. Dobra, drzwi się otwarły, spoko. Gdzie on jest? Fuck. Prawie, no. No, gościu, złaź na dół. Dobra. Zdupcamy mu.
Fuck. <clears throat> To nie było przyjemne. Jeszcze mamy trochę życia, więc kurde. Dobra, spróbujmy tak. Dobra, zdejmijmy w ogóle to, załóżmy to. Jeszcze jeden. Dobra. Jemnijmy go tak. Dobra. Dobra. Jest. Trochę go kombinacyjnie załatwiliśmy. I co? No i mamy kupę kasy i mało życia. Tak jest. Dobra, już jest full. Powiedziałbym, wracamy na naszą starą drogę, czyli tutaj. Drzwi otwarte. Schody na dół. Klasyka. Fa. I co teraz? Granatek? Nie. Dobra, tarczy się pozbyliśmy. Dobra. Dwóch załatwionych. Zaraz, zaraz się rozejrzymy, czy coś tam z tyłu zostawiliśmy. Jest. Dobra. Mamy tu coś jeszcze? Chyba nie. Wielkie drzwi. To wchodzimy w wielkie drzwi. Zobaczymy, co tam nas będzie... Co na nas tam będzie czekało. Uuu. Dużo beczek po lewej stronie.
You'll soon harbor an awesome power. Yet it seems you would rather choose death.
I'm taking Ashley back, whether you like it or not.
Ah, the audacity of youth.
Wow. Czyżby Ada?
Leon, now!
O, o.
Move!
Let's go!
I co? No, już myślałem, że Skubańczyk to przeżyje. Chyba bym padł ze śmiechu. O, nowa lokacja. Dobra. Jest nasz ulubieniec. Jest, jest. Długo, długo na ciebie czekałem.
Welcome. Got a selection of good things. What are you selling?
Co ja chcę sprzedać?
Is that all?
Tak. Kolba, kolba. Szmaragd. Tak.
Thank Ah.
Wisiorek z perłą. Tak.
Thank you.
Elegancką maskę. Tu już raczej nic z tym nie zrobimy, więc sprzedaję.
What are you buying?
Mamy coś fajnego. Mamy. Mamy granatnik.
Stranger, stranger.
Kupujemy.
Thank you. What are you buying?
Coś tuningujemy? Jest w ogóle co? Killer? Do 35. Kurde, to aż kusi. Striker? Dobra, możemy, bo
Is that all?
przecież
Come back anytime.
wydaliśmy już wszystko, co mieliśmy, co potrzebowaliśmy. Kupiliśmy wszystko, co potrzebowaliśmy, więc myślę, że możemy sobie pozwolić na to, żeby wzmocnić sobie jeszcze trochę killera, który i tak już jest, że tak powiem, dość mocną bronią. O, Louis. Już na pierwszych etapach badań szukaliśmy możliwie prostej i bezpiecznej metody usuwania plagi. Jak na ironię okazało się, że prawdziwym celem tych badań było nie to, żeby znaleźć sposób na usunięcie Las Plagas z zainfekowanego organizmu, ale wręcz przeciwnie, znalezienie metody uniemożliwiającej łatwą ekstrakcję pasożyta. W końcu odkryliśmy, że jedynym sposobem usunięcia Las Plagas jest wystawienie ich na pewien rodzaj promieniowania.
Jedynym mankamentem tej metody jest okropny ból, jaki musi znieść nosiciel. Ponieważ Las Plagas podpina się do końcówek nerwowych, występuje ryzyko uszkodzenia systemu nerwowego nosiciela. Kolejny problem, o którym należy wspomnieć, to fakt, że kiedy Las Plagas osiągnie stadium dorosłe, procedura ekstrakcji może zabić nosiciela, ale jeśli zważyć alternatywę, to może śmierć nie jest najgorszym wyjściem. W sumie, dobre słowa. Co my tu mamy dalej? Ciśniem. Ashley jest znowu z nami, więc udało nam się wyrwać z rąk Saddlera. Ja jestem przygotowany na walkę już tak naprawdę. Mam najlepsze, co mogę mieć, czyli granatnik, więc chyba już mnie nic nie zaskoczy. Mam taką nadzieję.
Wait.
O, o. Nic mnie nie zaskoczy, ale na pewno się coś znajdzie jeszcze. Dobra. Jednego przynajmniej zdjęliśmy szybko. O, o. Z tym będzie ciężko. Dobra. Spróbujemy go tak troszkę oddalić od nas. Dobra. Jest ich tu coraz więcej, więc nie omieszkam używać strikera. Tamtemu też coś wyjdzie z głowy? Nie wyjdzie. Dobra.
Follow me.
Cały czas jeszcze dostajemy kasę, więc tutaj różne rzeczy się mogą dziać. Co to jest? Muszę iść tędy? No generalnie chyba bym musiał. Ale zerknę, co jeszcze tutaj jest, bo tu widzę jakiś inny korytarz. Aha, tędy chyba po prostu wrócę tam, gdzie byłem. Teoretycznie. Dziwne. Tam były drzwi na czerwono, więc prawdopodobnie nie będę miał jak tego otworzyć, ale wiecie co, ja sobie sprawdzę jeszcze. Bo co prawda nie sprawdzałem, nie otwierałem tych drzwi, więc nie wiem, co trzeba tam zrobić. Przypuszczam, że są zamknięte, bo tak mi podpowiada mapa. No tak, ale były otwarte.
This hunk of junk? I don't know about this, Leon.
There's only one way to find out. You operate.
A, <clears throat> to teraz taka zabawa.
You sure you want to do this?
Yeah.
Ciekawe teraz, czy ja to mam zrobić, czy ona to zrobi.
Here goes nothing.
No to chyba ja będę robić. Czy to będzie tylko filmik?
Yes.
How are you feeling?
Like a million bucks.
Thought you were gonna die.
<laughs>
All right. Guess I'm up.
No, ale teraz ty. Tak jest. Dawaj, mała. Completed. Pięknie.
You okay?
Uuu.
I don't know about you, but I think it's time we go home.
Czas iść do domu. No i spoko, mamy koniec rozdziału. Fajnie, zaczynasz ostatni rozdział. No, to widzicie. Nie zginęliśmy, to było dobre. My sobie zapiszemy. I wkrótce wrzucę chyba już ostatni odcinek z serii Resident Evil 4. Zobaczymy, jak on wyjdzie, zobaczymy, jak się potoczy i kiedy tak naprawdę spotkamy pana Sadlera, żeby go po prostu po naszemu uśmiercić. I tyle. Nie będziemy się przecież z nim bawić. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do następnego odcinka. Na razie.